Plebiscyt Izydory dwa tysiące dwadzieścia.
Witam Państwa na tegorocznym spotkaniu w tej innej, nowej formule. Czy się będziemy musieli do tego przyzwyczaić? Przyszłość pokaże. Ale chciałem Państwu przede wszystkim pogratulować. Nie tylko w obecności w tym gronie wyróżnionych, ale przede wszystkim pogratulować tego, że Państwo daliście radę w tych trudnych warunkach wspierać polskie rolnictwo. To jest olbrzymie wyzwanie. A dzisiejsza gala jest uhonorowaniem naszych wspólnych starań o lepszą przyszłość polskiego rolnictwa.
Drodzy Państwo, prezes Adam Koziołek to na wypadek, gdyby ktoś jeszcze miał wątpliwości, kto jest gospodarzem dzisiejszej imprezy. Otóż przechodzimy teraz do tej części spotkania, na którą, jak sądzę, Państwo mocno czekali. Już za chwilę wszyscy dowiedzą się, które firmy zostaną nagrodzone tymi oto wyjątkowymi statuetkami.
Kategoria budownictwo i firmy. Bergera Monnoyer spółka z o o. Konex spółka z o o. Krispol spółka z o o.
Szanowni Państwo, będę mógł ogłosić, że w wyniku głosowania trzeciej edycji plebiscytu Izydory zwycięzcą w kategorii budownictwo została firma Krispol.
Proszę bardzo, uśmiech na twarzy świadczy o zaskoczeniu, które, zakładam, jest miłe. Serdeczne gratulacje.
Pani Katarzyno, gratuluję.
Dziękuję, ogromne zaskoczenie, naprawdę. A no i największe wyróżnienie, bo rzeczywiście to rolnicy wytypowali nasze produkty. Serdecznie dziękujemy.
Pani Katarzyno, to my gratulujemy, dziękujemy bardzo i życzymy wielu, wielu sukcesów. Ale również,
Wspaniale, dziękuję również.
Kategoria chemia rolnicza i firmy. Bayer spółka z o o. Polkalk spółka z o o. Timac Agropolska spółka z o o.
Szanowni Państwo, zwycięzcą w tej kategorii zostaje firma Bayer.
Pojawił się uśmiech i to taki szeroki, ja już się bałem, że przyjmie pan to wszystko na zimno. Czy to jest miła wiadomość?
To jest bardzo miła wiadomość.
Czy warto coś dodać w tej sytuacji?
No mam nadzieję, że również rozświetlę troszkę studio. Szanowni Państwo, wybór rolników jest dla nas najważniejszy. Jesteśmy od wielu lat partnerem dla nich i mamy nadzieję, że będzie tak w przyszłości. Ta nagroda jest zasługą całego zespołu i w jego imieniu odbieramy.
Kategoria ciągniki i firmy. Claas Polska spółka z o o. John Deere Polska spółka z o o. New Holland Agriculture.
W tej kategorii to zawsze biją serca, szczególnie serca każdego rolnika, ale myślę, że też coraz częściej każdej rolniczki, jak to się nazywa, coraz więcej pań widać na tych wspaniałych maszynach. A czyje do której marki serca biją najszybciej? John Deere Polska.
John Deere Polska.
Cieszę się bardzo. No, nie kryję, że moje serce też bardzo mocno zabiło w tym momencie, także bardzo się cieszę z tego powodu i przede wszystkim jest nam niezmiernie miło, także po raz trzeci rolnicy zaufali naszej marce, zaufali naszym dealerom i cóż, z tego miejsca chciałem bardzo podziękować za wszystkim za oddane głosy i chciałem podkreślić, że takie nagrody jak ta z całą pewnością no, są swego rodzaju zobowiązaniem i e, mogę zapewnić tylko, że zrobimy wszystko, żeby w przyszłym roku znowu być na podium. Także dziękuję bardzo raz jeszcze.
Kategoria dealer części zamienne i firmy. Agromarket Jaryszki, Grene spółka z o o. Korbanek spółka z o o.
Czyje części najlepiej pasują rolnikom? Można by tak tą kategorię podsumować. I tą kategorię wygrywa firma Grene.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy ogromnie, cieszymy się niezmiernie, dlatego że dla nas to jest najważniejsze wyróżnienie, bo, bo pochodzi po prostu od rolników, od naszych klientów. Branża rolnicza to jest branża wyjątkowa i wyjątkowa pod każdym względem, dlatego że jesteśmy codziennie blisko tych, którzy odpowiadają za produkcję żywności, dla których ziemia, natura, zwierzęta to jest najważniejsza część życia, duma i siła. I wiemy również, i wszyscy tutaj wiemy, że rolnicy to klienci um, też wyjątkowi, bardzo wymagający, ale też ostrożni. Dlatego zdobycie ich zaufania to dla nas naprawdę największe wyróżnienie.
Ja jeszcze chciałam dodać, że no, firma Grene od prawie dwudziestu pięciu lat jest blisko rolników i ten plebiscyt był dla nas szczególnie ważny, ponieważ miał pokazać i w zasadzie pokazał nam, że nasze partnerskie relacje są silne. I dzisiaj dokładnie widzimy, że to zaufanie budowane latami naprawdę procentuje i serdecznie za to wszystkim dziękujemy. I myślę, że tutaj również wielkie gratulacje należą się dla naszych konkurentów. To był naprawdę zaszczyt konkurować z wami, z tak profesjonalnymi firmami jak wy. A rolnicy, no nie zawiedziemy was, obiecujemy. Dziękujemy jeszcze raz.
Kategoria dystrybucja i firmy. Agrolog spółka z o o. Ampol Merol spółka z o o. Osadkowski S A.
Zaraz dowiemy się, kto najsprawniej dostarcza środki produkcji rolnikom. Zwycięzcą w tej kategorii jest firma Agrolog.
Agrolog zwycięzca, serdeczne gratulacje.
Gratulujemy.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Szanowni Państwo, w imieniu całego zarządu firmy Agrolog bardzo dziękuję kapitule za rekomendację. Ta nagroda jest dla nas dowodem na to, że warto jest przez trzydzieści lat dążyć do rozwoju polskiego rolnictwa. Mimo jednak wyjątkowych czasów nie zatrzymujemy się. Jak to pięknie ujęła ostatnio nasza pani prezes, staramy się dalej kreować, tyle że w oparciu o zasoby, jakie teraz są. Dlatego przyjęcie tej statuetki podwójnie nas cieszy i to jest dla nas ogromny zaszczyt i wyzwanie. Izydor zawsze przypomina nam o najważniejszym dla nas zadaniu, czyli o podnoszeniu jakości naszych usług i nieustannym dążeniu do tego, by zawsze być jak najbliżej, najbliżej rolnika. Korzystając jeszcze z okazji, chciałam serdecznie podziękować naszym pracownikom grupy Agrolog, ponieważ pamiętajmy, że to ludzie tworzą firmę. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dziękujemy.
Dziękujemy i gratulujemy.
Kategoria maszyny rolnicze i firmy. Agromasz Paweł Nowak. Kun Maszyny Rolnicze spółka z o o. Zakład Mechaniczny Metaltech spółka z o o.
Maszyny rolnicze. To jest coś wspaniałego. No, moje serce rolnika zawsze tutaj biło szczególnie, a najwięcej rol-, rolniczych serc biło w naszym konkursie dla firmy Agromasz.
Dobry wieczór wszystkim.
Dobry wieczór.
Nagroda Izydory jest dla naszej firmy Agromasz szczególnie cenna. Postrzegamy ją potwierdzenie sensu tego, co robimy od kilkunastu lat. Traktujemy ją jako największy sukces tego, co robimy. Cieszymy się, że nasza codzienna praca została dostrzeżona i doceniona. Nadal będziemy sobie wyznaczać ambitne cele. Dziękuję za przyznanie Nagrody Izydora dwa tysiące dwadzieścia. Dziękuję wszystkim czytelnikom oraz rolnikom za liczny udział w głosowaniu. Dziękuję.
Gratulacje zarówno dla pana, jak i dla tych, którzy stanowili mocną ekipę groźnych konkurentów.
Kategoria nasiennictwo i firmy. Agri Polska Spółka z o o. Limagrain Polska. Wronkowski Anna Wronkowska.
Szanowni Państwo, nasiona, które rolnicy uznali, że są najbliższe ich wymaganiom, pochodzą z firmy Wronkowski.
Firma Wronkowski zwycięzcą tej kategorii. Gratulacje.
Dziękuję. Chciałam z tego miejsca przede wszystkim podziękować rolnikom, którzy oddali na nas głos. Dziękuję im również za zaufanie. Uważam, że wszystko zaczyna się od nasion, więc ważne jest to, jak są przygotowane. Również chciałabym powiedzieć, że sukces tego Izydora jest sukcesem całej ekipy, która włożyła w to swoją pracę i dzięki nim, dzięki rolnikom, waszym głosom i ludziom, którzy postarali się o to, aby udało się je zebrać, możemy odebrać tą statuetkę. Także jeszcze raz dziękuję.
Brawa dla państwa, ale i wyrazu uznania dla konkurentów.
Gratulacje.
Kategoria pasze i firmy. Neorol Spółka z o o. Piast Pasze Spółka z o o. Sano Nowoczesne Żywienie Zwierząt Spółka z o o.
Największą ilość głosów oddano na firmę Sano.
Firma Sano, gratulacje.
Chciałbym podziękować wszystkim hodowcom, którzy na nas głosowali. Cieszę się, że statuetkę Izydora zdobyliśmy po raz kolejny, po raz trzeci. Jest to dla nas oczywiście olbrzymie wyróżnienie. Chciałbym podziękować nie tylko hodowcom, ale również naszym doradcom żywieniowym, licznej grupie około sześćdziesięciu osób, którzy codziennie, dzień w dzień, czasami nawet w takich ciężkich czasach jak obecnie, doradzają hodowcom, żeby uzyskiwali jak najlepsze wyniki. I najbardziej mnie cieszy, że wielu z nich takie wyniki nie tylko na Poziomie krajowym, ale bym powiedział, że również na poziomie światowym uzyskuje tutaj w Polsce, mając właśnie swoje piękne zwierzęta i to, co pan prezes mówił, właśnie, że emocje wyłącznie pozytywne i cieszymy się, że dla wszystkich najlepszych, szczególnie tych najlepszych hodowców pracujemy, a nasz Sano Agroinstytut jako największa ferma krów mlecznych w Polsce jest też do tego przykładem, że takie wyniki można uzyskiwać.
Kategoria Smart Rolnictwo i firmy. E-Agronom Spółka z o o. trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet. Systemy rolnicze Spółka z o o.
Firmą, która wygrała w tej kategorii, czyli najwięcej rolników na nią głosowało, jest firma e-Agronom.
E-Agronom zwycięzcą tej kategorii. Nasza scena należy do pana. Dzień dobry jeszcze raz.
Dzień dobry Państwu. No, bardzo się oczywiście cieszymy i chciałbym z tego miejsca serdecznie podziękować rolnikom za, za wszystkie głosy oddane dla nas. Jest to dla nas szczególne wyróżnienie, ponieważ nasze rozwiązania, jesteśmy firmą cały czas młodą i nasze rozwiązania opieramy przede wszystkim o, o informacje, jakie dostajemy od rolników, o, o doświadczenia zebrane z pracy z nimi, więc widzimy, że zostały one docenione i jest to dla nas dobry znak, że, że idziemy w dobrym kierunku z, z naszym oprogramowaniem i, i to obiecujemy robić przez, przez kolejne lata. Więc dziękuję bardzo i gratulacje dla wszystkich nominowanych oraz, oraz zwycięzców Izydorów.
A zatem tegoroczne spotkanie dobiega końca. Mamy tu wszyscy nadzieję, że emocje, które towarzyszyły Państwu, zostaną z wami na dłużej. W imieniu organizatorów i gospodarzy, panie prezesie, w imieniu pana również, a przede wszystkim tak naprawdę dziękuję wszystkim firmom, które przyczyniają się do rozwoju polskiego rolnictwa, także czytelnikom, którzy wzięli udział w plebiscycie Izydory, bo bez nich jego zorganizowanie nie byłoby tak prostą sprawą.
A ja życzę Państwu i wszystkim pracownikom P W R-u, byśmy się mogli spotkać już bezpośrednio w przyszłym roku. Dziękuję bardzo i serdecznie pozdrawiam.
Dziękujemy Państwu. Do zobaczenia i samych sukcesów.